Siema wszystkim, z tej strony Jarzu, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojej serii z gry Mafia dwa. Jako że Mafii dwa przed poprzednim odcinkiem dawno nie było, dzisiaj postanowiłem nagrać kolejny. Zanim go w ogóle rozpoczniemy, chciałbym prosić nowe osoby o zapoznanie się z przypiętym komentarzem na dole, jak i o subskrypcję dla mnie. Dziękuję e, czterem osobom, które ostatnio mnie zasubskrybowały. Dzie- dzięki wam mam już pięćdziesięciu widzów na moim koncie, co bardzo mnie cieszy. No to o, standardowo tyle słowem wstępu. Ja robię małe cięcie i widzimy się za chwileczkę w grze. Zapraszam na odcinek. Skończyliśmy ostatnio w dokach u Dereka. Po wykonaniu małej robótki dla niego zadzwonił w jego biurze telefon. To był Joe. Poprosił nas o spotkanie w barze Freddy's w, w Małej Italii. Teraz się właśnie tam udamy, a ja, żeby nie zanudzać was podróżą, zrobię kolejne cięcie i zobaczymy się na miejscu.
Hey, where the hell you been?
I came right over as soon as you called. What's going on?
You remember the wise guys we used to see when we was kids?
Yeah, why?
The guy we're meeting here is one of them. His name's Henry Tomasino. I think he's got something big for us.
Yeah, no shit.
Yeah, we're done with the small-time jobs. It's time to make some real shkadol. Here, he's coming. Don't say nothing stupid. Hey, Henry, how are you?
Hi, Joe. This the guy?
Yeah, this is Vito, an old friend of mine.
Good to meet you, Henry.
You vouch for him?
Absolutely, Henry. I trust him with my life.
Okay, listen, I got a job for you. The money's good. I need gas stamps. They're worth a fortune now because of the gas shortage.
Where can we get him?
In the Office of Price Administration.
Uh, that's a federal government agency. Isn't that a little risky?
What? Too much for you?
No, no, no. Just trying to think of how we can pull it off.
Ah, it can't be that hard. The stamps are kept in the safe at night, but the keys are probably around here somewhere.
You got somebody inside?
Yeah, one of our guys? His sister works there.
Can she help us out?
Ask her yourself. Her name's Maria Agnello. Here's the address. Tell her I sent you.
All right, what about the safe? What if the keys aren't there?
That's your problem.
What's the job pay?
I'll give you six hundred bucks for ten thousand gallons worth of stamps.
Okay, we're in.
No, no, I need Vito to do this alone. I got another job for you, Joe.
So, what do you say, Vito?
Yeah, sure.
Hey, and don't forget to take a piece with you. You never know what's gonna happen.
Better to be safe than sorry. I capisci?
Wait, wait, wait. This isn't some liquor store stick-up. I want this to be a clean job. If you kill anybody, your cut drops to a third. Capiche?
Yeah, I got it. No problem.
Okay, when you're done, you come back here and we'll settle up.
All right, I'll see you.
Good luck, Vito.
A więc kartki na paliwo. Proszę, proszę, czyżby ta misja była tą, której nie lubię? Przekonamy się za chwilę. Póki co kolejne cięcie.
Yeah, can I help you?
Yeah, hello, ma'am. Um, Henry Tomasino sent me. He said you might be able to help me with a little problem down at the Office of Price Administration.
Yeah, I heard about that. What do you need from me?
Uh, I need to get in there tonight.
All right, tell you what. My sister's in the hospital right now. If you give me a lift over there, I'll tell you everything you need to know. It's right across the street from the O P A, so it ain't like you're gonna be going out of your way.
Sure, no problem.
Witam ponownie następnego dnia. Drobne usterki techniczne z grą spowodowały, że musiałem przełożyć nagrywanie odcinka na następny dzień. Yy, ruszajmy dalej. Mamy teraz odwieźć panią Marię do, do szpitala. Przy okazji, jak mogliście zobaczyć już wcześniej, przemalowałem sobie auto na, na taki oto kolorek. Nazywa się burgund, jakby ktoś nie wiedział. Przemalowałem, ponieważ białe mi się nie podobało, wolę takie żywsze kolory.
Okay, let's go. And take it easy behind the wheel, all right? I seen the way you kids drive these days. All right, kid. The place is locked up pretty tight at night, so you gotta get in through the back.
They keep the back door open at night?
No, but the basement window usually is, so that's how you can get in. You're looking for the safe, right?
Yeah, how'd you know?
Lucky guess. It's on the top floor. So's the director's office. That's where the keys are.
Okay, so I go in through a window around the back, then head upstairs to the director's office, right?
Right. And be careful. There's guards in there at night. Don't let 'em see you.
No, nawet udało mi się wykręcić i nie obić samochodu. Przynosicie mi szczęście. To ja, to ja robię ostatnie już, mi, miejmy nadzieję, dzisiaj cięcie i zobaczymy się na miejscu, gdzie, miejmy nadzieję, wkroczymy już do akcji.
Do zobaczenia za minutkę.
All right, kid. Drop me at the hospital right here. The office is across the street. Okay, thanks for the ride, kid.
Thanks, Maria. I'll see you.
Okej, jesteśmy pod szpitalem. W końcu zaczynamy nasze zadanie. I w końcu b- będzie trochę akcji. Cel jest niedaleko, więc nie będę już robił cięcia. Za chwilę zrobię tylko jeszcze jedno ma małe cięcie z przyczyn technicznych, żeby mi się łatwiej nagrywało. A to już tutaj. Dobra, to idziemy. Idziemy, idziemy. O. I, i właśnie jako, że mamy tutaj autozapis na, na początku misji, więc i ja tu zrobię cięcie. Wracam za chwileczkę i to już będzie ostatnie cięcie w tym odcinku. Dobra, koniec czasu oszczędzania, bierzemy się do wykonywania zadania. Osobiście nie jestem dobry w skradankach, wolę raczej normalne podejście. Wchodzę, biorę co mam wziąć i zabijam tych, co stają mi na drodze, ale misję postaramy się wykonać po cichu. Wejdę trochę inaczej niż było mówione, wejdziemy sobie przez ubikację. Gdzie to było? Tutaj wejście. Okej. Tu, tu mamy drzwi na dwór, także tu nie idziemy.
Yeah, I'll believe that when I see it. Now pipe down while I finish my puzzle.
Tu słyszymy strażników, którzy ze sobą rozmawiają.
Ah, raspberries. I'm gonna go make the rounds.
Good riddance to you.
Spróbuję zaraz jednego dorwać.
Gdzie to się... No tutaj. O, jest. Siedzi tu za biurkiem. Jeden z głowy, zostało jeszcze dwóch. Teraz idziemy sobie tu. I tu na górze powinien być drugi strażnik. Kurczę. Blade. Tego tu spróbuję ściągnąć. Drugi z głowy. I jeszcze jeden. Spróbuję go zajść od tyłu. O, prawie go mam. O, proszę bardzo. To się nazywa misja wykonana po cichu. Bardzo dobrze. Uff, udało się. Teraz możemy spokojnie iść do biura dyrektora i zabrać to, co, co chcieliśmy. Ale póki co nie mogę już więcej amunicji. Dobra, to, to idziemy. Po klucz.
Tylko gdzie to? Archiwum.
Okay, this is the director's office. This is where the key should be.
Mam klucz.
All right, here's the key. Now I gotta get to the safe.
Znajdź sejf i wykradnij kartę. Nie ma problemu. Kurczę, straszliwie tu ciemno, nic nie widzę. Przydałaby się jakaś latarka. Kurczę, zgubiłem się trochę. Czekajcie, nie będę marnował waszego czasu. Sejf znaleziony, możemy kontynuować. Otwieramy sobie zamek. Cyk, cyk, cyk. I wchodzimy. Poprawiam, poprawiałem sobie myszkę. Karteczki, karteczki. Chodźcie do mnie. No dobra. Teraz się trzeba ewakuować.
This is the Empire Bay Police Department. We have you surrounded. Come out with your hands up. If you do not surrender immediately, we will open fire.
Czułem, że będą jakieś kłopoty.
Ojej.
Hey, cover me, I'm reloading. You feeling lucky, punk?
Kurczę. I zaliczyłem zgona. Mm. Tutaj. Cyk. Cyk. I cyk. Wiedziałem, że będą jakieś komplikacje. To by było za proste. Jakbym sobie tak po prostu stąd wyszedł. Dobra. To się chyba tu gdzieś, tu gdzieś było to otwarte okno.
This is the Empire Bay Police Department.
O tak.
We have you surrounded. Come out with your hands up. If you do not surrender immediately, we will open fire.
Wyjdziemy sobie tędy. Szybko, szybko, szybko. Chyba będzie trzeba zawinąć. Nie, jest moja fura. Dobrze. Wsiadamy i się zmywamy.
In pursuit of a hit-and-run driver. ten four.
Już zapłacę ten mandat.
This one's gonna cost you, sir.
Proszę bardzo.
All right, here you go.
W sumie to ja wcale nie musiałem uciekać.
All right, I don't want to see your face again.
No, oni przecież nie wiedzą, że to ja.
Just fucking brilliant.
I znowu autko obite. Na naszej gdzie daleko nie musimy jechać. Matko, panowie policjanci. Dobra. Idziemy się rozliczyć z naszym pracodawcą. I to będzie na dzisiaj tyle.
Well, how'd you make out?
Uh, things got out of hand. There was nothing I could do about it.
We had an agreement, remember? You only get a third of the money if there's any shooting.
Uh, let's see what we got here. Ah, shit.
Something wrong?
You bet your ass there's something wrong. These stamps you took have an expiration date, and that date is tomorrow.
So, uh, what exactly does that mean?
It means they're gonna be fucking worthless. But wait. If you can get them to the gas station attendants by midnight, they'll be able to stamp them and redeem them. You better bring them to every gas station in town. They gotta get there by midnight or we're screwed. If you don't sell them in time, you get nothing.
Wait a minute, that wasn't our deal. You didn't say anything about any expiration dates.
Well, shit happens, doesn't it? Look, you pull this off, I won't forget it, trust me. Now get going. The faster you unload them, the more money you get.
O, o Mater Dei. To, to będzie tam misja, której nie cierpię.
Ale to już w następnym odcinku. Póki co ja dziękuję wam za oglądanie. Subujcie, łapkujcie, komentujcie, powiedzcie, co się wam podoba, co się wam nie podobało, co mógłbym zmienić, co mógłbym poprawić. A już yy, niedługo zapraszam was na nowy odcinek Ko- Koda dwa. A po Kodzie dwa będzie pierwszy odcinek mojej serii i niespodzianki. No, to, to na dzisiaj będzie tyle. Jeszcze raz wam dziękuję za obecność. No i cześć! Do zobaczenia w następnym odcinku.